Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować sos czosnkowy. Jest to świetny dodatek do różnego rodzaju potraw, takich jak kebab, kanapki, naleśniki. Świetnie sprawdzi się jako dodatek do kiełbasy z grilla. Do jego przygotowania będziemy potrzebowali od 4 do 5 ząbków czosnku, 300 g jogurtu greckiego, 2 łyżek, czyli około 100 g majonezu, pół łyżeczki soli oraz łyżeczkę cukru, do tego łyżeczka oregano i 3 łyżeczki majeranku. Przez praskę przyciskamy wszystkie ząbki czosnku do miski lub innego naczynia, w którym będziemy przygotowywać sos. Następnie dodajemy cukier oraz sól i suszone zioła. Czosnek wraz z pozostałymi składnikami mocno rozcieramy. W ten sposób i czosnek, i zioła uwolnią bardzo dużo aromatu i smaku. Kolejno dodajemy jogurt oraz majonez. Wszystkie składniki razem łączymy i odstawiamy do lodówki na co najmniej 15 minut, aby smaki się przegryzły. Jeśli przepis Ci się podobał, koniecznie zostaw lajka. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to bardzo Cię do tego zachęcam. Pamiętaj o wciśnięciu dzwoneczka, aby być na bieżąco z nowo dodanymi treściami. Po więcej zapraszam na mój kanał. Tam każdy z pewnością znajdzie coś dla siebie. Smacznego!